Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Udajemy się do kurnika, a dzisiaj będziemy rozmawiali o tak zwanym zjawisku zaparcia jaja u kury. W momencie, kiedy, słuchajcie, kura nie może wydalić jajka, w momencie, kiedy nie może znieść jajka, pojawia się dość duży problem. <clears throat> Jajko już w jej organizmie jest, natomiast kura nie ma możliwości go wydalić, nie ma możliwości go znieść. I dlaczego, słuchajcie, tak się dzieje? Więc dzisiaj trochę będziemy o tym rozmawiać. Problem jest dość popularny, natomiast część ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy, jak jest on poważny. Także zapraszam tutaj do zostawiania łapek w górę, subskrypcji, żeby film się niósł, żeby jak najwięcej ludzi było świadomych po prostu, jak ten temat, jak ten problem wygląda. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, czasami kury znoszą mniej jaj niż zwykle, co może mieć różne przyczyny. Niekiedy jest to na przykład spowodowane niższą temperaturą, tak jak już Wam mówiłem, w okresie jesienno-zimowym, a innym razem kryją się za tym różne dolegliwości wymagające naszej interwencji. I tutaj powiem Wam dokładnie dzisiaj, jak rozpoznać zaparcia jaja u kury i kiedy należy skonsultować się z lekarzem weterynarii, z weterynarzem, żeby on to wszystko tam sprawdził, co się dzieje i jak temu dalej zaradzić, co ma dalej robić. Więc tak, moi drodzy, czy zaparcie jaja u kury jest niebezpieczne? Jeśli takie jajko utknie w jajowodzie u drobiu, to mówimy o właśnie zaparciu jaja. Do tej dolegliwości należy zawsze podchodzić poważnie, ponieważ nieleczona może w krótkim czasie zakończyć się śmiercią zarówno u gadów, jak i u ptaków. Głównie wszystkich ras kurek, tutaj również przepiórki wchodzą w grę. Dlatego bardzo ważne jest, moi drodzy, aby działać natychmiast po zauważeniu pierwszych objawów, czyli widzimy, że coś takiego się dzieje, działamy. Część ludzi nawet nie wie, że coś takiego się dzieje, czasami kury padają i jest to jedna z przyczyn tego, że kurki nam padają. Jakie są objawy zaparcia jaja u kury? Zaparcie jaja jest dla kury nieprzyjemne i zazwyczaj bardzo bolesne. Pojawia się nagle i właśnie w zależności od stopnia nasilenia towarzyszą mu następujące objawy. Może być to jakieś osłabienie u drobiu. Kury chodzą z szeroko rozstawionymi nogami, poruszają ogonem w górę i w dół. To akurat będzie, słuchajcie, zauważalne u drobiu, myślę. Nawet osoby początkujące, które dopiero zaczynają przygodę, będą to widziały. Co chwilę kurki podchodzą do miejsca, gdzie składają jaja, ale nie składają ich, czyli po prostu podchodzą i odchodzą dalej. Często oczodoły, oczy kury sprawiają wrażenie mniejszych niż zazwyczaj, a skrzydła zwisają. Można zaobserwować obecność krwi w okolicach kloaki, co też może być właśnie tym problemem, że to jajko utkwiło. Kura prze, ale nie prowadzi to do zniesienia jaja. Kolejnym powodem może być to, że kurki nie mają apetytu, mało piją, nie pobierają pokarmu, nie pobierają wody. Pod palcami można wyczuć, czyli pod palcami, czyli pod skokami u drobiu, właśnie pod nogami, można wyczuć takie stwardnienie, a nawet jajo w okolicy brzucha. Jeżeli byśmy, słuchajcie, tak pomacali, możemy to sprawdzić. Oczywiście nikt nie będzie teraz, mając trzydzieści czy czterdzieści kur, każdej łapał i to sprawdzał, natomiast generalnie też taki, taka przyczyna może wystąpić, jak możemy to zweryfikować.
Dodatkowo łatwo, i to, to bardzo często, słuchajcie, ta przyczyna występuje, że kura ciężko oddycha, jej grzebień może zabarwić się na niebiesko nawet, to jest tak zwana cyjanoza. Kiedy konieczna jest wizyta u lekarza weterynarii? Zaparcie jaja zawsze wymaga konsultacji, najczęściej właśnie z lekarzem. Jeśli tylko podejrzewamy je u naszej kury, natychmiast powinniśmy się z nim skonsultować. W takiej sytuacji konieczne jest jak najszybsze działanie. Co robić, słuchajcie, do czasu przyjazdu lekarza? Jeśli lekarz jest już w drodze do nas lub jeśli my jesteśmy w drodze do gabinetu z kurkami, to możemy zastosować się do poniższych wskazówek. Zapewnimy kurze jak najbardziej bezstresowe otoczenie, ogrzejmy kurę, tak jak Wam zawsze mówię, po prostu musimy zapewnić optymalne warunki. Nawet jeżeli ona nie będzie chciała pić wody, niech ma tą wodę, niech ma ten pokarm. Jak diagnozuje się, słuchajcie, to zaparcie u kury? W przypadku podejrzenia zaparcia lekarz weterynarii ostrożnie zbada właśnie palpacyjnie brzuch kury. Podczas badania przeprowadzi wywiad, zbierając właśnie informacje z nami, pytając nas, co się stało, jak się stało, jak do tego mogło dojść i tak dalej, i tak dalej. No my możemy oczywiście tego nie wiedzieć, ale jakieś tam informacje udzielimy. Można również wykonać zdjęcie rentgenowskie, aby uzyskać dokładniejszy obraz sytuacji. Jeśli jajo ma już zwapniową skorupkę, to badanie rentgenowskie pomoże ustalić jego położenie. Jeżeli na zdjęciu nie będzie widać jaj, można dodatkowo wykonać badanie U S G. I dzięki takiej procedurze, moi drodzy, możliwe jest wykrycie jaj, które nie wykształciły jeszcze wystarczającej skorupki wapiennej. Jak leczenie zaparcia przebiega? W wielu przypadkach konieczne będzie ustabilizowanie stanu kury przed podjęciem właściwego leczenia i w tym celu lekarz właśnie poda, poda kurkom kroplówkę, aby je nawodnić i wyrównać poziom elektrolitów. Jak tylko krążenie ustabilizuje się, można rozpocząć leczenie, w tym zabieg chirurgiczny. Jakie są środki wspomagające? Lekarz najpierw spróbuje leczyć zaparcie zachowawczo, ogrzeje kurę lampą na podczerwień i ostrożnie masując brzuch spróbuje przetransportować jajo dalej. Należy robić to bardzo delikatnie, ponieważ pęknięcie jaja może zakończyć się dla kury śmiercią. Wtedy po prostu gramy na ryzyku, więc tutaj lekarz w jakimś dużym stopniu nie będzie od razu ingerował w kurkę, natomiast generalnie w organizm kury, natomiast generalnie no później, jeżeli nie będzie miał wyboru, będzie musiał działać już bardziej tak ostro. Środki wspomagające, moi drodzy. Kolejna kwestia. Zabieg chirurgiczny. Jeśli niemożliwe usunięcie jaja w sposób opisany, tak jak już wspomniałem wcześniej, będzie zabieg chirurgiczny. W znieczuleniu rozszerzy kloakę lub otworzy jamę brzuszną i usunie nieprawidłowo działający jajowód. Teraz bardzo ważna kwestia, słuchajcie, dotycząca zaparcia jaja u kury, jak mogło do tego dojść i jak można tego unikać. Ważna, ważny, słuchajcie, temat. Przejdźmy się, zobaczymy akurat, czy tutaj nie ma żadnych kur, bo już wszystkie powinny być teoretycznie w kurniku, a ja Wam będę opowiadał powoli, słuchajcie, jak możemy tego <clears throat> uniknąć. Więc po pierwsze, moi drodzy, nieprawidłowa podaż wapnia. Jeżeli wapnia będzie za mało, jeśli kura nie spożywa wystarczającej ilości wapnia i tym samym zbyt mało wapnia trafia do krwiobiegu, zamiast dobrze uformowanego jaja może powstać jajo o miękkich ściankach. Za dużo wapnia z kolei sprawia, że skorupka jaja jest za twarda, a jej ścianki zbyt grube, co sprzyja zaparciu. Ale nie martwcie się, że dacie kurkom za dużo E, za dużo, moi drodzy, wapnia raczej w takich małych hodowlach nie do, do tego nie dojdzie. Raczej będzie tak, że po prostu tego wapnia jak już może być za mało. Kolejna kwestia to jest wielkość jaja. Jeśli jajo jest za duże, nie będzie mogło przedostać się przez jajowód, zatrzymuje się w jego najwęższych miejscach. Często się to dzieje u kur już dorosłych, które są duże, które są starsze i wtedy to jajko, sami dobrze wiecie, że jest duże i takie problemy mogą się pojawić. Kolejna kwestia, przyczyna to jest stan zdrowia kury. Nadwaga zawsze jest niekorzystna dla zdrowia. Tłuszcz osadza się bowiem nie tylko na sercu i w innych partiach ciała, ale również w narządach, które kura potrzebuje do składania jaj. I tutaj, moi drodzy, ważne jest to, żeby dostarczyć odpowiednią ilość pokarmu w odpowiednich składnikach i możemy tego problemu uniknąć. Kolejny to jest niedobór składników odżywczych. <clears throat> Kolejny to jest wysokość temperatury. Kolejna kwestia to są obrażenia. Jeśli kura doznała jakichś obrażeń, może to również wywołać zaparcie jaja. Przeciążenia. Niektórzy hodowcy kur wymagają od niosek, by znosiły dużo jaj w krótkim czasie, na przykład na dużych fermach. No i wtedy może nastąpić przeciążenie organizmu. No i nieprawidłowe warunki utrzymania i to są takie główne, słuchajcie, przyczyny, które właśnie prowadzą do tego problemu. Jak zapobiegać? Trzeba zadbać o odpowiednią podaż wapnia, zwrócić uwagę na kondycję i odpowiednią wagę kury i trzymajmy kury w sposób odpowiedni dla gatunku. Wówczas nie będą właśnie narażone na sprzy- sprzyjający zaparciu stres. I to są, słuchajcie, kwestie najważniejsze i o tym musimy pamiętać, jeżeli chcemy tego problemu uniknąć. Więc myślę, że temat został również wyczerpany, wszystko Wam powiedziałem, co i jak. Oczywiście zapraszam do zostawiania łapek w górę i subskrypcji. Napiszcie, czy mieliście taki problem, czy się z czymś takim już spotkaliście, jakie Wy macie zdanie na ten temat. Wiem, że często u hodowców to się pojawia, czasami hodowcy to bagatelizują, ale prawda jest, słuchajcie, taka, że jeżeli faktycznie to jajo utkwi, to niestety problem będzie polegał na tym, że praktycznie ta kurka sama się wykończy. No ale niestety yy, mamy na to jakieś sposoby, jak możemy reagować, ale część hodowców nawet o takim problemie nie wie, więc warto, słuchajcie, o tym mówić, warto o tym rozmawiać, warto to przekazywać dalej. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia, cześć!